Premier Belgii Bart de Wever zaapelował do Komisji Europejskiej o jednoznaczne odpowiedzi w sprawie legalności planu wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów do udzielenia Ukrainie pożyczki w wysokości 140 miliardów euro. Europejscy przywódcy obecnie debatują nad tym planem. Plan zakłada wykorzystanie aktywów rosyjskiego banku centralnego, które w ramach unijnych sankcji zostały zamrożone i są przechowywane przez Izbę Rozliczeniową Euroclear w Belgii. Jednak jego realizacja budzi pewne wątpliwości prawne oraz obawy, że Rosja może odpowiedzieć pozwami. Premier De Wever oczekuje gwarancji, że jeśli plan się nie powiedzie, Belgia nie będzie jedynym krajem ponoszącym odpowiedzialność za ewentualne roszczenia lub spory sądowe.
I don't want to give a dime back to Mr. Putin, and I understand why everybody's looking at a huge amount of money. If you look at the sovereign assets, 170, in other countries it's also a lot. We are ready, willing and able to go forward. It's no problem. But I want answers on every question I asked. I want the maximum of legal certainty, I want solidarity, and I want transparency on the situation in the other countries. I don't think this is an unreasonable position.
Zgodnie z planem zamrożone rosyjskie środki przechowywane przez Europejską Izbę Rozliczeniową Euroclear miałyby zostać przekazane Komisji Europejskiej, która następnie stopniowo udzielałaby z nich pożyczek Ukrainie. Ukraina miałaby spłacić pożyczkę dopiero po tym, jak Rosja zgodzi się na wypłatę odszkodowań, dlatego też plan nazywany jest pożyczką reparacyjną. Na koniec komisja zwróciłaby środki do Izby Euroclear, a ta instytucja miałaby je w przyszłości przekazać z powrotem Rosji, domykając cały mechanizm.